Hej, hej, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kronik Myrtany, w którym w sumie nie mam jakiegoś sensownego obranego celu, poza głównym ewentualnie zadaniem, ale na pewno chciałbym kupić sobie jakąś broń. Zobaczyć w ogóle, czy mam tyle pieniędzy, tak a propos, ale też mam troszkę w sumie surowego mięsa, więc od razu mógłbym sprzedać, żeby zyskać troszkę pieniążków. Zaraz tu podejdziemy do mięsnego jeża i zobaczymy, jak tam sytuacja będzie się miała.
Mam wszystko, czego potrzebujesz.
Surowe mięso ścierwojada. Wszystko.
Masz. Dla ciebie.
Surowe mięso kretoszczura.
Masz.
Bardzo dobrze. I surowe mięso wilka.
Masz.
Bardzo dobrze. No i okej, trochę kasy żeśmy zdobyli. Mamy 174 sztuki złota. Może da radę coś za to wykupić ciekawego. Się zaraz okaże. Też chyba awans miałem, także mam więcej, mam punkty nauki. Teraz tak, który sprzedawał
Ej, ty!
Nie ma takiej rzeczy, której bym nie naprawił.
bronię? Pokaż mi, co masz na stanie.
Pokaż mi.
Lekki topór bojowy, wymagana siła 40, ale wartość jest 200, ale to już na przykład byśmy mogli kupić, tylko że tutaj zręczność jest wymagana. To już siła. To jest dwuręczniak, to nie chcę. 35. Kiepski tasak. Dobra, to to sobie kupię.
Czas na mnie.
I podskoczę o 15 do przodu. Dobra, teraz od Stone'a weźmiemy sobie zwiększenie siły.
Ej, ty! Chcę być
A, teraz to już kosztuje 10 punktów nauki.
Tak trzymaj.
Okej, to nie, na razie nie chcę.
Nie zdziwiłoby mnie to.
Pasterz czegoś chciał od nas.
Kolego, nie widziałeś może barana?
<laughs>
Niestety nie.
Cholera, mój Bruce gdzieś zniknął i długo nie wraca. Mógłbyś się za nim rozejrzeć? Zaczynam się naprawdę niepokoić.
Jak on wygląda?
Jak owca, tylko ma rogi. Jedyne, co go wyróżnia, to ten ogromny apetyt. Bruce zawsze tarzał się w śmieciach i zjadał wszystko, co wpadnie mu pod nos. Parę dni temu zjadł nawet klucz do mojego kufra.
Baran. To chyba on będzie. A to ja go mam zabić, czy co? Dobra, to musielibyśmy zrobić tak. Szybki zapis. Dokładnie.
Zostaw nasze owce w spokoju!
O Jezu. Dobra, niestety nie możemy go zabić. No dobra, to szybkie wczytanie zrobimy. Trudno się mówi. Niestety zauważył to nasz pasterz. No i musimy obejść się smakiem. No chyba, że gdzieś ten klucz leży w innym miejscu. Się przekonamy. Nie wiem w ogóle, czy chodzi mu o tego barana tak a propos. Ale przekonamy się. Co tu się odwaliło z tą grafiką? Jakaś taka dziwna jest. Nie wiem, dobra. O, wcisłem escape i się naprawiło. Coś w beczce? Nie da rady. Okej, gdzie ten baranek może być? No jest niby tutaj. A jakbym mu zrzucił na przykład. No chyba nie bardzo. O, ale teraz się odwrócił w moją stronę. Może teraz wyrzucę. No chyba nie bardzo.
Jak leci?
Tęsknię za Bruce'em. Nie widziałeś go może?
Nie.
Na pewno wkrótce wróci.
Nie bardzo mam świadomość, jak mam to zrobić.
Hej! Wynoś się z mojego pałacu!
Przysyła mnie Bastian. Podobno masz jakieś kłopoty.
Ano mam. Stodołę trzeba wysprzątać. Była powódź. Musiałem zamknąć wszystkie owce w środku i teraz śmierdzi tam tak, że się wytrzymać nie da. Zbierz cały gnój i wróć z nim do mnie. Tylko nie wywalaj mi go na kompost. Szkoda nawozu marnować.
Dostanę przynajmniej jakąś miotłę?
Nie ma miotły. Musisz zbierać rękami.
Dobra, wrócę niedługo.
No, no. Przynieś tyle gnoju, ile znajdziesz.
Okej, Rupert widzę pomaga tutaj.
Hej!
Ale nie ma niczego ciekawego do powiedzenia. Owcze łajno. Tu jest jakiś kufer, ale to nie będziemy go dotykać, bo to wiadomo jak się skończy. No dobra, chyba wszystko będzie, co? Ja niczego więcej nie widzę. Ordest polny. To chyba też niczego nie będzie. No, dokładnie. Fajnie wysoko skacze. <laughs> Dobra, trzymaj ten gnój.
Hej, ty! Wysprzątałem całą stodołę, bierz.
O nie, nie. Trzymaj ten gnój, bo zaraz ci powiem, co masz z nim zrobić. Rasko, drań jeden, jakich mało. Zazdrości mi. Od kiedy wywaliłem go ze stodoły za nieróbstwo. Wiem, wiem, że to Rasko ukradł najdroższą Betsy. Moją szczęśliwą owcę. Dał mi ją Sir Ramsey wiele wiosen temu. Teraz bidulkę Rasko pewnie już dawno przerobił na kotlety. A ja tu siedzę i płaczę. Ale Rasko dostanie to, na co zasługuje. Pójdzie do jego chaty i włoży gnój do łóżka.
Co takiego?
To co słyszysz? Rasko odechce się żartować i ze mnie śmiać, bo będę od niego sprytniejszy.
Skąd wiesz, że to Rasko ukradł ci owce?
Czuję to w kościach. Tak samo różne rzeczy czuła w kościach moja babunia. Mam ten sam dar. Rasko to zły człowiek. Zazdrosny, mściwy. Nie moja wina, że Rasko nie lubił pracować. Ramsey dał mi stodołę i tuzin owiec za moją pracę. Od tamtej pory Rasko ciągle mi dokucza.
Gdzie znajdę Rasko?
Mieszka w małej chacie za gospodą. Tam, gdzie reszta biedaków.
Zobaczę, co da się zrobić.
Jak to dobrze załatwisz, to sowicie cię wynagrodzę. Oj, wynagrodzę! Tylko pamiętaj, zrób to, gdy Rasko nie będzie w domu. I uważaj, bo drań przebiegły jest. I ma oczy dookoła głowy.
Okej. Czyli mamy łóżko wypełnić gnojem.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkimi.
Spoko.
Nie brzmi to zbyt sensownie, ale no, trzeba wykonać zadanie niestety. Na to nic nie poradzimy. No już miałem mówić, czemu się głos stracił, ale jest okej. Dobra, łóżko, kufer, łóżko. Rasko to ten? No to wychodzi. Łóżko Rasko, dobra, spróbujemy zrobić w ten sposób. On tu niby jest, ale zobaczymy. O, podstawy kradzieży kieszonkowej tu ma. No proszę, pod łóżkiem skrytą. Gdzie jest ten owczy łój? Ciasto z łajna tu. Okej. Nawet nas nie zauważył. Niby. No nie wiem, mniejsza z tym. Wracamy do niego. Ech. Przydałoby się jakaś zbroja w ogóle lepsza, a nie cały czas w tym stroju tego farmera. Latać tu i ówdzie.
Rasko dostał za swoje.
Chciałbym zobaczyć minę Rasko, jak zobaczy niespodziankę. Nie jestem bogaty, ale proszę, weź to złoto. Zasługujesz na nie.
No i okej.
To przecież okropne.
Teraz możemy wrócić do naszego kolegi. W karczmie. Zobaczymy, czy jakieś zadanko będzie miał dla nas.
Hej! Pomogłem pasterzowi z jego problemem.
Mam nadzieję, że nie kazał ci robić niczego głupiego.
Nie zupełnie, ale jakoś sobie poradziłem.
Cały oto. Gdyby nie to, że robotę dał mu sam Ramsey, dziwak już dawno wyleciałby stąd na zbity łeb.
Jaki to interes? Coś tutaj może mi powiesz?
Jak idą interesy?
Nie dość, że podatki
Nie, to samo mówi. Dobra, ale możemy od niego coś kupić, jakiś chlebek czy coś.
Pokaż mi swoje.
Chociaż z tego co widzę, to nie ma za bardzo. No, mapy w ogóle mamy. A to mapy nie chcę na razie. Chociaż nie. Przyda się.
Pokaż mi swoje.
Tylko pytanie brzmi, czy... No nie, no nawet mi starczy, dobra. To możemy sprzedać, to zostaw. Prosty nóż. Co jeszcze tu możemy sprzedać? Chyba nic.
Ewentualnie może coś tutaj z tych zwoi, ale też one są tanie, a pewnie mogą się przydać. Dobra, to nic nie kupujemy. Podstawy kradzieży kieszonkowej, pokażcie. Na koszt 5 punktów nauki. To nie, dzięki. Na razie ta książka niech sobie tu zostanie. Zobaczmy, czy możemy sobie zwiększyć tutaj za 5 punktów
Hej, ty!
walkę wręcz jednoręczną.
Zacznijmy.
Jesteś...
A, okej, czyli nie nauczy nas, bo już jesteśmy wyszkoleni odpowiednio, okej.
Nie widziałeś może barana? Tutejszy pasterz jednego zgubił.
Ostatnio widziałem takiego ciemnego barana chodzącego samopas.
Dokąd poszedł?
Wydaje mi się, że chyba za karczmę.
Okej. Czyli za karczmą prawdopodobnie będzie jakiś baranek. Znaczy, no, może, niekoniecznie. Dziwnie to brzmi, jak tak wiecie, podchodzimy do człowieka, który sobie to gdzieś tam ćwiczy i ej, nie widziałeś barona? Mam pierwsze skojarzenie i pierwsza taka odpowiedź, jaką ja bym się posłużył, to by było sam nim jesteś, ale nie zawsze tak musi być. O, jest. Widzę go.
Hej, ty! Cześć, <clears throat> baranie.
<laughs>
Chodź ze mną.
No, leci za mną. To dobrze. Takich zadań to ja się nie spodziewałem w tej grze, szczerze mówiąc. Leci? Leci. Ale dobrze. Można poczuć się jak w drugim życiu normalnie. I jak w takim typowym Gothicu. No, takiej gry to tu brakowało. Teraz powstają te remastery, a niekoniecznie są one dobre.
O, niech mnie! Znalazłeś Bruce'a! Dziękuję ci. Chyba zacznę zamykać zagrodę na noc.
O, zdałoby się.
Proszę, wypij za nasze zdrowie.
Pohandlujmy.
Pewnie, nie ma sprawy.
Co ty tu masz? No, jakieś potrawki, a to weźmiemy, nauczymy się tego.
Moje baranki wyglądają na szczęśliwe.
Zwłaszcza jak się stukają. <laughs> A co my tu mamy za przepisy?
Rozumiem.
Krzepiający rosół z resztek. Dowolne mięso, warzywa i roślina lecznicza i sól. Właściwości przedmiotu. Parujący wywar z resztek to najlepszy sposób na efektywne wykorzystanie ostatków ze spiżarni. Wiejska jajecznica. Jajo ścierwojada, kiełbasa, sól.
Rozumiem.
Właściwości. Pożywna i szybka jajecznica z kiełbasą to dobry start dnia dla każdego, kto chce nabrać sił już z samego rana.
Rozumiem.
Pasztet z resztek. Jajo ścierwojada, dowolne mięso, dowolne warzywo. Nikt nie chce wiedzieć, z jakich resztek ukręcono pasztet, ale każdy głodny zje go ze smakiem.
Rozumiem.
Prażone owady. Dwa razy owadzie mięso, torebka pieprzu. Chrupkie źródło białka często ratuje przed głodem tych, którym nie poszczęściło się podczas łowów. Okej. Co my tu mamy jeszcze? Chyba nic. Ale za to mam ten gulasz. Ten gulasz mogę zanieść temu naszemu magowi. A więc tak też zrobimy. Chrząszcze tu łażą. A tu chyba mnie nie było. O, Lia tutaj widzę pracuje sobie w pocie czoła.
Hej. Jak życie?
Cześć, Marvin. W końcu jesteśmy bezpieczni.
Jak normalnie nabrała szacunku do nas.
Hej. Tyle wystarczy?
Mówiłem o całym garnku, a nie o porcji dla biedaka.
Były pewne problemy. Smacznego. Przeze mnie teraz reszta będzie jadła same resztki.
Lepsze to niż nic.
Jaka maruda.
Przepyszne. Marta to jednak złota kobieta jest.
Do tej pory zamiotłem ci chatę i przyniosłem jedzenie. W jaki sposób ma mi to pomóc w nauce alchemii?
Ha, zobaczysz. Czas na ostateczny test. Test siły. Tam, gdzie zawodzi spryt. Będziesz musiał stawić czoła zagrożeniu osobiście. Udaj się do tutejszej kaplicy i przepędź wszystkie bestie, które się tam zagnieździły.
Bestie?
Tym razem to nie są żarty, chłopcze. Udało mi się zamknąć drzwi, więc tak łatwo się nie wydostaną na zewnątrz. Pamiętaj tylko, że niewiele jest broni, które są w stanie je zranić.
Skoro zagnieździły się tam potwory, dlaczego nie powiesz o nich wartownikom?
Bo to jest twój test, a nie ich.
Czym mam w takim razie je pokonać?
Spróbuj miotłą.
Miotłą? Nie masz jakiegoś miecza na zbyciu?
Dam ci radę. Czasem najprostsze rozwiązania są najlepsze. Weź ten klucz. Otworzysz nim drzwi do kaplicy. Idź i niech Adanos ci sprzyja.
To co tu będzie niby? No dobra, nie wiem, w każdym razie szybki zapis zrobimy. I zaraz zobaczymy. No, chrząszcz. Se normalnie wybrał. Ale coś tu jest w ogóle, jakaś runa. Runa teleportacyjna. I klucz do kaplicy. No i super. A w ogóle możemy pozbierać sobie te mięso. Sobie je usmażymy i zrobimy z tego potrawkę. Bardzo dobrze. A właśnie, bo on tutaj jeszcze wspominał, żeby stanąć w pentagramie i użyć runy. A runa teleportacyjna ta druga gdzie jest? O, many nie mam chyba dlatego. To mi tutaj może punkty many przywrócić. O, na przykład to. Za mało many. Teraz? Nie, w dalszym ciągu za mało. No dobra. No to inaczej niestety nie przywrócę sobie many. Chyba że roślinką. No dobra, trudno. W każdym razie mamy teraz dwie runy teleportacyjne. Chyba że jest jedna, bo mogę w tym momencie korzystać z jednej, ale na dwóch miejscach. Chociaż nie, tam był kamień ogniskowy, tak? Czy nie? Pamiętam już. A, faktycznie tą szczotą można myć. Tam miałem posprzątać jednemu chatę, bo niby nabrudziłem i tak dalej. No okej. Tu jest wino, ale tego wina... O, można wypić. To dobrze. Torebka pieprzu, stara moneta. Ocet. I niczego więcej nie ma. No dobra, trudno.
Test wykonany. Halo.
Widzę, że wracasz cały i zdrowy, a więc zwycięstwo?
O. Teraz zaskoczyło.
Tak, rozgniotłem je wszystkie.
Gdy stąd wyruszyłeś, twarz miałeś bladą jak płótno. Strach cię obleciał, jakbym wysyłał cię do walki z samym Beliarem.
Dość tych żartów. Kiedy w końcu dowiem się czegoś o alchemii?
Alchemia, alchemia. No tak, zapomniałbym. Masz tu książkę Podstawy alchemii. Weź ją sobie i przeczytaj.
I to wszystko? Żadnego zbierania ziół i warzenia mikstur?
Chciałeś poznać podstawy alchemii? To je poznasz. Rzecz jasna, jeśli umiesz czytać. A teraz, z łaski swojej daj mi się zdrzemnąć. Po tym gulaszu jakiś taki senny się zrobiłem.
Z alchemią trochę nie wyszło, ale może zwiększysz moją magiczną moc.
Jak nie wyszło? Co nie wyszło? Udostępniłem ci wszystkie potrzebne narzędzia, by szkolić się w tej pięknej sztuce. Młodzi, tacy teraz niewdzięczni. Jeszcze raz. Czego tym razem chciałeś?
Zwiększenia mocy magicznej.
Ech, niech ci będzie. Coś ci tam pokażę, tylko wiesz, przydałoby mi się trochę złota na drobne wydatki.
Oczywiście, jakżeby inaczej.
Dobra, nie chcemy akurat zwiększać mocy magicznej.
Pohandluj.
Zobaczmy, co on tu ma w ogóle do sprzedania. No w sumie poza tym to nic. Przydałyby się jakieś paski, jakieś pierścienie, amulety ochrony, obrony przed tym, przed tamtym, ale chyba raczej nie będziemy z tego na razie korzystać. A tutaj jeszcze mamy gulasz grzybiarza i gulasz jakiś tam jeszcze ziołowy był. Okej. Dobra. Poznajmy te dwa tutaj schematy, przepisy. Dowolne mięso, warzywo i ognista pokrzywa.
Rozumiem.
Mieszanka mięsa, warzyw i ziela zasmakuje każdemu, kto łaknie ciepłego posiłku. Bardzo dobrze.
Rozumiem.
I gulasz grzybiarza, dowolne mięso, ciemny grzyb, dowolne warzywo, torebka pieprzu. Pyszny, aromatyczny gulasz z zebranych grzybów. Trzeba jednak uważać na trujące okazy, które przez przypadek mogłyby ubiec uwadze grzybiarza. Okej. Jak to teraz sytuacja wygląda? Mamy odnaleźć Rolfa. O, i w tym tego możemy się tutaj, tym możemy się zająć w kolejnym odcinku, a ten sobie ukończymy. Jako taki w sumie przyjemny, polegający na bieganiu tu i tam. Także w sumie póki co dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczyska w kolejnym odcinku.